Witam ponownie, zagrajmy w Arcanum! Tak, pokonałem te gnijące gryzonie i musiałem przejść kawałek, bo nie wiem, wysadziło mnie gdzieś tutaj obok w ogóle. Ale dostałem poziom. Poziom 11, który zużyjemy na... Właściwie to nie są... Tylko strzelba na słonie będzie mi tak właściwie potrzebna. No i może działko podręczne. A tu potrzebuję 15 inteligencji, co? A, niech cię. Czy ja jeszcze czymś się zajmuję? Z tego co pamiętam, to nie. A, no dobra, niech będzie ten karabin samopowtarzalny. Zawsze coś, zawsze jakiś krok do przodu. Liczba moich naboi stała się teraz żałośnie niska. Jest to 18. Żyć, nie umierać, prawda? Jeśli nie znajdę żadnych naboi, to będzie cienko. Dynamit zawsze się przyda, tylko dynamit muszę... A, przepraszam bardzo. Ale coś mnie kręci w nosie. To na pewno ta kawa. To zawsze kawa. Kawa jest zła. Jej, szczury nie stanowią dla mnie zagrożenia. Jak miło. No. Ta. Zasada numer 1. Jeśli przeciwnik stoi w tobie, to
What is it that you want of me?
nie masz szansy go trafić. Zobaczmy. Chcę ci oddać wszystkie magiczne miksturki. Bo te miksturki... I powiem ci, Virgil, że naprawdę próbowałem już te miksturki. Żadna z tych miksturek na mnie nie działa. Będę potrzebował maści leczniczych i takich tam. Możesz wziąć sobie te dwie rzeczy. Dlaczego ja mam topór? Ty też masz topór? No, dziwne. Puh, no dobrze. Niech będzie na razie tak. Natomiast ty, Jaino... <clears throat> Ty, Jaino, możesz sobie wziąć topór. Sukienkę też sobie możesz wziąć, czemu nie? I buty. I rurę. I...
To wszystko, co ci mogę dać. Ale dobrze, jesteśmy w jaskini wilków. O, wilczki, jakie słodkie. Będę musiał je wybić, ale zanim do tego dojdzie, to gnijący gryzoń, o nie. Ja mam taką traumę, bo prawie zginąłem przez tamtą bandę gnijących gryzoni. I zmarnowałem całą masę amunicji. Ech. Ciekawi mnie, w jakim drzewku technicznym jest au. Au. W jakim drzewku technicznym jest robienie nabojów. Uff. Chyba wytnę tą walkę, wiecie? Chyba ją wytnę. Będę się bawił moimi umiejętnościami posługiwania się Sony Vegasem. Jej. Jej. Albo nie, nie, nie. Tą walkę zostawię. Nie ma to jak epicka walka z gnijącymi gryzoniami. Aha, ła! Może walcie mnie jeszcze mocniej? Jej, 3 naboje. Akurat dla mnie, dla Virgila i dla Jane. Dobra, Jaina, już dla ciebie nie ma nabojów, sorry. Nie dostaniesz kulki. Żadnej z moich 3 kulek. No, zabijcie to coś, no. Pff, no niech będzie, już koniec nabojów. Zadowolony szczurze. I oni teraz na złość będą chybiać tego szczura. Nie, szczur się sam zabił. Jej, mniejszy szkielet. Wytrychy. Skórzane rękawiczki, czemu nie? Virgil, ulecz mnie.
What is it that you... What type of heal? I am finished. What is it? What type?
Ulecz mnie, zanim zginę.
I am finished. What is it that you want of me? What type of I am finished. What is what I am what is what I am what is it what I am what is it what type what I am finished.
Przestań failować w leczeniu.
What is it that you yes, of course, what is
Oj. Naboje! Naboje! Yes! Naboje. Najgorszy problem w Arcanum, moim zdaniem, jeśli jest się postacią posługującą się bronią palną, to naboje. Strzały zawsze gdzieś tam będą. Poza tym strzały są o wiele tańsze. Powiedzmy sobie szczerze. A, zrobię sobie quick save. I cóż. Zrobię tutaj cięcie raczej. Chyba że stanie się coś interesującego, to wtedy wam to pokażę, ale cóż. Cięcie.
Tak, już po walce Virgil padł nieprzytomny. Jeśli będę chciał was... Uuu, nice, nice, nice. Jeśli będę chciał was katować, to pokażę wam całą walkę albo walkę w przyspieszeniu. Ale... Uuu, kondensator! Woda życia się przyda. <laughs> Nie wiem do czego, ale się przyda. Żarnik może się przydać. A, weźmy wszystko. Jesteśmy zachłanni. Virgil, wstawaj. No, już. Cześć, Virgil.
What is it that you want of me?
Daj ty mi jeden ze swoich pierścieni. Dobry chłopiec. No miedziany pierścień to jaki jest porządny złoty pierścień.
What is it that you want of?
Czy ten jest... Tak, tak, Virgil, tak. To z tego, że te pierścienie niczym się nie różnią. Ja mam... jeden. W sumie to mógłbym założyć drugi i mieć dwa i w ogóle mieć większą szybkość, ale dam to Virgilowi.
What is it that you want?
Masz, ciesz się, Virgilu. Teraz będziesz szybszy. Yeah. Yeah. No, mniejszy szkielet nie żyje. Wow. Wow. Nigdy bym się nie domyślił, że mniejszy szkielet może nie żyć. Ale cóż. Opuśćmy to zdradliwe miejsce i chodźmy gdzieś, gdzie będę mógł cokolwiek zrobić i nie zginąć. Ta. No dobra, zapiszmy. I World Map. Gdzie miałem iść? Nie miałem iść do starożytnego labiryntu, ani do ołtarza żużużu. Czarnokorzeń, tak, pamiętam. Nie! Wiecie co? Wytnę to i zobaczymy się w Czarnokorzeniu. No i jesteśmy jak zwykle w nocy. Piękne, prawda? Znowu noc, ale za to nasza droga karczmarka. Cóż, dzięki naszej drogiej karczmarce i questowi możemy mieć łóżko, śpi do pełnego wyzdrowienia. Czemu nie? To potrwa długo. A nie, nie potrwało wcale tak długo. Tak, mam jakieś 3000 sztuk złota, z tego co zauważyłem, jak mi tak mignęło szybko, więc... Obkupmy się nabojami. Obkupmy się wszystkim. Zobaczmy, co on tutaj ma. Karabin myśliwski. Uuu, lulululu, ja to chcę.
No i naboje za 5 sztuk złota. Pscierca. No to my sobie poczekamy, aż się naładuje odpowiednia ilość. Kupię sobie tak z... Ile masz? 60, dobra, może być 60, wszystko mi jedno. Kolcze rękawice. Tu. Ruda żelaza, skórzane paski, miedziany pierścień. Warto jest zawsze mieć miedziany pierścień pod ręką. Młot. Miażdżący młot. Kupię miażdżący młot i dam go Virgilowi.
What is it that you want of
Kurczę, Virgil, ty nie masz miejsca. Ach, przypomina mi się Diablo. Kurczę, ile to zajmuje? 6 kratek. Dobra, daj mi te rzeczy. Weź sobie młot. Ech. Weź te rzeczy z powrotem. Daj mi topór. Topór ma szybkość 4, 1, 12, 1, 9. Będziesz trochę szybszy. Pohandlujmy znowu. 85, spoko. Ile chcesz za zbroję? Ile chcesz za hełm? Aha. Teraz, jeśli mnie nie myli, to możemy zrobić karabin samopowtarzalny. O tak! To cacuszko. To cacuszko. Niestety na razie nie będę z niego korzystał, ale będę go miał w pogotowiu. Dlaczego? Bo to cacuszko. A, cacuszko. To cacuszko jest wspaniałe. Zużywa 2 naboje na strzał, jednak koszt akcji w turze, znaczy strzał, to bodajże 2 punkty akcji? Więc naprawdę można nim strzelać, strzelać i strzelać, ale ze względu na to, jak cholernie amunicjochłonnym jest to narzędziem, to trzeba się, cóż, trzeba mieć albo dużo amunicji, albo oszczędzać amunicję i ja chcę twoje, tak, chcę twoje TT. Korzeń ginka. Powiedziałem korzeń ginka, dziękuję.
Co ona jeszcze chciała? A, rozbudzacz też. A, nieważne, nieważne, nieważne. Będę się musiał tego wszystkiego pozbyć kiedyś. No dobrze. No dobrze, czekaj, gdzie ja... Dobrze, to ja sprawdzę jedną rzecz. I cóż, to by było na tyle w tym odcinku z serii Zagrajmy w Arcanum. W następnym odcinku pojedziemy pociągiem do Tarantu. I być może coś się stanie, jeśli to coś, co ja chcę, żeby się stało, wypali. Więc do następnego razu, technicy!